Cześć! Dzisiaj chciałbym pokazać Ci, jak uruchomić płatny download ebooka przez PayU na WordPressie. A więc musisz wiedzieć, że wtyczka Fast MicroPay w wersji jeden dwa pozwala uruchomić płatny dostęp do treści przez PayU. A w dzisiejszym poradniku pokażę Ci, jak uruchomić płatne pobieranie e-booka na WordPressie i zaktywować kolejne źródło budowania dochodu pasywnego. Wtyczka Fast MicroPay pozwala uruchomić sprzedaż plików z dowolnym rozszerzeniem, a więc dzisiaj pokażę Ci, jak rozpocząć sprzedaż książki elektronicznej w formacie P D F. I aby uruchomić sobie sprzedaż e-booka na WordPressie, potrzebujesz tak naprawdę trzech kroków i niezbędnej wiedzy, jak to wszystko krok po kroku skonfigurować. Pierwsze, co musisz zrobić, to założyć konto firmowe w serwisie PayU. A więc kliknij tutaj i zarejestruj swoje konto firmowe w PayU. Jak widzisz, tutaj masz sześć kroków i po rejestracji konta otrzymasz dane do logowania. Oczywiście musisz zaktywować konto. Aktywacja konta aktualnie w PayU wynosi sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Musisz mieć wiedzę, jak uruchomić płatności internetowe przez PayU. A więc zanim uruchomisz sprzedaż e-booka przez PayU na WordPressie, musisz wiedzieć, jak uruchomić w ogóle płatności internetowe przez PayU. A więc tutaj masz osobny wideo tutorial, jak uruchomić płatność PayU na WordPressie. A więc w kroku pierwszym musisz zarejestrować firmowe konto PayU dla sprzedawców, to o czym Ci mówiłem w poprzednim kroku. Przechodzimy do następnego kroku. Opłata aktywacyjna wynosi sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, czyli to, o czym Ci już powiedziałem. Teraz musisz zalogować się w PayU. Jeżeli już zarejestrowałeś swoje konto, wejdź na stronę logowania PayU i tutaj oczywiście podajesz swoje dane do logowania. Tak wygląda właśnie panel konfiguracji PayU. Panel zarządzania PayU, panel konfiguracji płatności internetowych PayU, czyli wygląda tak, jak tutaj Ci teraz pokazuję. Teraz musimy dodać konfigurację dla wybranej domeny internetowej. Musimy kliknąć przycisk Dodaj konfigurację. A więc zobacz, my pracujemy w tej chwili na domenie praca bez szefa kropka p l. Ty pracujesz na swojej domenie, a więc dla swojej domeny klikasz przycisk Dodaj konfigurację. I tak naprawdę mamy trzy kroki, trzy małe kroki dodawania sklepu. A więc dodaj sklep. Teraz należy dodać sklep, aby odbierać płatności elektroniczne. Podaj parametry sklepu, które pozwolą Ci rozpoznać sklep w panelu menadżera PayU.
I zobacz, to jest właśnie ten screen, który przed chwilą Ci pokazałem. Teraz przechodzimy dalej. pięć kropka jeden, dane sklepu, moja konfiguracja, nazwa sklepu, praca bez szefa, opis, sklep z kursami o WordPressie i e-biznesie. Tutaj tak naprawdę wpisujesz dowolną nazwę, która opisuje Twoją stronę internetową, Twój sklep. Oczywiście waluta P L N i klikamy przycisk dalej. Przechodzimy do kroku drugiego. I zobacz, punkt płatności. Wybierz typ punktu płatności REST A P I. A więc zobacz, tutaj mamy Classic A P I, mamy REST A P I. Zaznaczamy tą opcję i już mamy tylko jedno pole do wypełnienia. Nazwa punktu płatności jest dowolną treścią, która opisuje usługę, na przykład jak zrobić bloga. Ale my teraz sprzedajemy e-booka, a więc sprzedaż e-booka. I następnie klikamy dodaj sklep. I w tym momencie przechodzimy do kolejnego kroku pięć trzy, klucze konfiguracyjne. Otrzymujesz klucze konfiguracji, które zostaną wykorzystane do automatyzowania płatności na WordPressie z wykorzystaniem wtyczki Fast MicroPay. A więc tutaj mamy właśnie te bardzo ważne dane, które są oznaczone kolorem czerwonym i wtyczka wykorzysta właśnie powyższe dane. P O S I D, czyli właśnie dwadzieścia dwa zero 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 cztery i drugi klucz M D pięć, on zostanie także wykorzystany we wtyczce Fast MicroPay, ale o tym będziemy oczywiście mówić dalej. Klucze konfiguracyjne znajdziesz także w szczegółach punktu płatności tego sklepu. I następnie kliknijmy przycisk Zakończ. Przechodzimy dalej. Krok szósty. Panel sklepu Praca bez szefa. Widzisz panel sklepu Praca bez szefa, gdzie został skonfigurowany punkt płatności o nazwie Jak zrobić bloga. U nas będzie to punkt płatności o nazwie Sprzedaż e-booka, widzisz? I możemy tutaj oczywiście sobie kliknąć Pokaż konfigurację. I tutaj mamy oczywiście I D naszego punktu płatności, P O S I D i mamy ten ważny klucz, drugi klucz M D pięć, który zostanie wykorzystany za chwilę we wtyczce Fast MicroPay. W kolumnie stan kliknij przycisk włącz. Widzisz? Kolumna stan, kliknij przycisk włącz, a więc włączamy. Widzisz, usługa jest już włączona.
Usługa zmieniła swój stan ze statusem włączony i pod tabelką znajduje się pole automatyczny odbiór płatności. Widzisz tutaj. Autoodbiór pozwala na automatyczne zatwierdzanie przychodzących płatności. Kliknij przycisk włącz. A więc także tą opcję klikamy przycisk włącz, aby mieć stuprocentową pewność, że wszystko jest włączone. I w tym momencie tak właśnie powinna zostać skonfigurowana usługa do płatności internetowych w PayU. Teraz nie pozostaje nam nic innego, jak przejść do kroku ósmego i pobrać naszą wtyczkę Fast MicroPay. Zaktualizowaną wtyczkę Fast MicroPay pobierz tutaj w odpowiednim formacie zip. Widzisz, wtyczka Fast MicroPay pobrała się na dysk mojego komputera. I przechodzimy do kroku dziewiątego. Instalacja wtyczki na blogu. Wgraj wtyczkę Fast MicroPay do kokpitu bloga z zakładki wtyczki, dodaj nową, wyślij na serwer. A więc przechodzimy do naszego kokpitu WordPressa. Musimy się oczywiście zalogować. Praca bez szefa kropka p l łamane na W P admin, wtyczki, dodaj nową, wyślij na serwer i wybieramy naszą wtyczkę Fast MicroPay, która jest już na pulpicie mojego komputera i klikam przycisk zainstaluj teraz. Musimy jeszcze włączyć tą wtyczkę i w tym momencie wtyczka Fast MicroPay została włączona i zainstalowana na naszym blogu. Musisz jeszcze wiedzieć, że jeżeli w kokpicie bloga podczas instalacji wtyczki jest wyświetlony błąd, to na serwerze strony należy włączyć dodatki. Zobacz wideo, jak poprawnie włączyć Fast MicroPay na blogu. A więc tutaj będziesz miał dokładny poradnik, jak włączyć niezbędne dodatki na blogu. Teraz przechodzimy do kroku dziesiątego, ustawienia mikropłatności, a więc w kokpicie bloga przechodzisz do zakładki ustawienia mikropłatności i mamy tutaj dokładnie takie pole z licencją, a więc licencja wtyczki Fast MicroPay. Przechodzimy w tym momencie do panelu konfiguracji wtyczki na naszym blogu. A więc teraz musimy sobie wygenerować licencję w kroku dwunastym, która jest aktywna przez trzy dni. Musimy wygenerować sobie licencję, a więc podajemy tutaj nazwę naszej domeny H T T P dwukropek łamane na praca bez szefa kropka p l i klikamy zielony przycisk generuj licencję na trzy dni. A więc przez trzy dni całkowicie za darmo możesz przetestować działanie wtyczki Fast MicroPay na swojej stronie internetowej.
Licencja jest ważna do siedemnastego listopada, a więc trzy dni od dzisiejszego dnia. Kopiujemy sobie ten klucz licencji. Możemy już to zamknąć i wklejamy oczywiście tutaj do naszego pola licencja. I oczywiście klikamy przycisk zapisz. W tym momencie nasza licencja wygasa za trzy dni, a więc przez trzy dni możemy na spokojnie przetestować działanie naszej wtyczki na blogu. A więc wygenerowaliśmy sobie licencję, wkleiliśmy klucz naszej licencji i teraz nie pozostaje nam nic innego, jak w kroku trzynastym dodać nową usługę płatności internetowych PayU. A więc klikamy na usługę. Tutaj mamy listę wszystkich usług. Jeżeli instalujesz wtyczkę po raz pierwszy, nie będziesz miał tutaj żadnej usługi. Ja już z tej wtyczki korzystałem, a więc te usługi mi się automatycznie zapisały. I tutaj po kliknięciu w usługi masz opcję dodaj nową usługę, wybierz PayU. I w tym momencie przechodzimy do konfiguracji naszej usługi płatności PayU. Krok czternasty. Formularz konfiguracji usługi. Wtyczka Fast MicroPay automatycznie generuje formularz konfiguracji usługi płatności PayU. Tak on właśnie wygląda, jak tutaj widzisz. I teraz oczywiście jak wypełnić pola formularza. Formularz dodawania usługi zawiera poradnik uruchomienia sprzedaży płatnej treści na stronie przez PayU. A więc jeżeli czegoś nie wiesz, klikasz ten przycisk i masz dokładny tutorial, jak uruchomić płatności PayU. Właśnie teraz nagrywam ten tutorial. W polu nazwa wpisz dowolną nazwę usługi. Ja tutaj napiszę sprzedaż e-booka. Sprzedaż e-booka. Teraz musimy pobrać I D punktu płatności Post I D. I te Post I D pobierzemy z kluczy konfiguracji naszego sklepu w PayU. I zobacz tutaj to, o czym powiedziałem, Post I D jest to właśnie to pole, są to właśnie te cyferki, które musisz skopiować i wkleić do konfiguracji usługi. Cena. Cena, ustaw cenę sprzedawanej usługi, na przykład sześćdziesiąt siedem. Produkt będzie kosztował sześćdziesiąt siedem złotych. My ustawimy tutaj czterdzieści siedem złotych. Przechodzimy do kolejnego pola. Ważność dostępu. Określ czas dostępu do produktu, na przykład trzydzieści. Produkt będzie aktywny po opłaceniu przez trzydzieści dni. Ja tutaj ustawię, że produkt będzie dostępny przez trzysta sześćdziesiąt dni i przechodzimy dalej. Drugi klucz M D pięć. Pobierz drugi klucz M D pięć z konfiguracji PayU, a więc to jest właśnie ten drugi klucz, o którym Ci już powiedziałem. A więc kopiujesz sobie drugi klucz M D pięć, kopiujesz i wklejasz właśnie do tego pola.
I teraz przechodzimy oczywiście dalej. Treść przycisku, na przykład kup teraz, a więc jest to przycisk dostępny pod przeglądarką internetową. Kup teraz. Czy jest to usługa grupowa? Niekoniecznie. Zaznaczona opcja umożliwia grupowanie wpisów premium dla usługi. Wykupienie dostępu do jednego wpisu odblokuje dostęp do pozostałych wpisów zdefiniowanych dla tej usługi. A więc myślę, że wiesz, o co chodzi. Teraz przechodzimy do kolejnego pola. Treść okna zakupu jest widoczna dla użytkownika przed dokonaniem płatności online. Domyślnie wtyczka Fast MicroPay w oknie zakupu generuje dwa znaczniki, kodę i submit. Jest to właśnie treść okna zakupu z tymi polami. Ja tutaj Ci podaję gotowe okno zakupu, które możesz sobie oczywiście pobrać pod tym filmem. A więc zobacz, stworzyłem sobie taki gotowy kod H T M L-a, ponieważ tutaj w treści okna zakupu możesz korzystać z kodu H T M L, możesz tutaj wpisywać dowolną treść bez H T M L-a. Jest to treść, która będzie widoczna pod przeglądarką dla użytkowników. A więc sprzedajemy e-booka, więc dajemy nagłówek pobierz e-booka. Jest to format e-booka w P D F-ie, dostęp na trzysta sześćdziesiąt dni, a więc tak jak tutaj ustawiliśmy w polu wtyczki. Cena czterdzieści siedem złotych, widzisz, waluta, sposób zapłaty przelew PayU i tutaj dajemy komunikat, podaj swój e-mail, aby zakupić e-booka. Przechodzimy jeszcze do tego pola opis transakcji. Wpisz dowolny tekst nawiązujący do sprzedawanej usługi, na przykład opłata za dostęp do kursu jak zrobić bloga. Opis transakcji, opłata za e-booka. I klikamy oczywiście zapisz usługę. Nasza usługa jest na samym dole, zawsze nowo zdefiniowana usługa będzie na samym dole, ma status wyłączony. Krok piętnasty. Ustawianie statusu włączony. Krótko mówiąc, musisz tutaj kliknąć na ten czerwony status wyłączony, a więc klikamy lewym przyciskiem myszy i włączamy naszą usługę. Widzisz, sprzedaż e-booka ma status włączony. Jest to status gotowy do sprzedaży e-booka. I teraz musimy uruchomić testową sprzedaż płatnej treści na WordPressie. Jeżeli usługa płatności ma włączony status, czyli ten zielony status, który tutaj widzisz, Możemy zablokować płatną treść na stronie i uruchomić sprzedaż testową. Wybierz wpis, stronę lub fragmenty treści na stronie, które chcesz zablokować. Na blogu możesz sprzedawać kursy wideo, poradniki, obrazki czy e-booki. Zaznacz treść do zablokowania, kliknij ikonę mikropłatności dostępną w edytorze wizualnym i tekstowym. A więc teraz musimy sobie oczywiście stworzyć wpis lub stronę, gdzie będziemy sprzedawać naszego e-booka. A więc tutaj dodajemy nową stronę tym razem i nazwijmy sobie tą stronę sprzedaż e-booka przez PayU. Pobierz poradnik w P D F. Pobierz poradnik w P D F-ie. Tutaj możemy dać Enter. I oczywiście teraz musimy wgrać sobie naszego e-booka. Mój e-book nazywa się ebook kropka P D F i tutaj mam adres U R L do mojego e-booka. Zobacz, jak wygląda e-book. Jest to właśnie ten e-book, który bym chciał teraz sprzedawać na WordPressie. Jest to oczywiście testowe nagranie, a więc zobacz, co musimy zrobić, aby uruchomić sprzedaż tego e-booka. Mam już pobrany adres U R L. Teraz muszę kliknąć przycisk Download i tutaj wtyczka wygenerowała mi taki kod. Download file równa się i w cudzych słowach dajemy ścieżkę względną do naszego pliku, do naszego P D F-a, do naszego e-booka. Więc ścieżka względna jest to ścieżka, która zawiera cały adres U R L bez domeny głównej i ukośnika. A więc dokładnie to, co tutaj widzisz, to jest ścieżka względna. Kopiujesz ten adres i wklejasz go właśnie tutaj. Name, kliknij i pobierz e-booka. Teraz należy jeszcze zaznaczyć cały ten tekst i kliknąć ikonę mikropłatności. Ikona mikropłatności oznacza, że pomiędzy tymi tagami F M P znajduje się materiał płatny. A więc ten materiał cały zostanie zablokowany. Ta regułka zablokuje nam P D F-a, a znaczniki F M P uruchomią nam sprzedaż. Do pełni szczęścia potrzebujemy uruchomić usługę mikropłatności. A więc wybieramy usługę mikropłatności, którą zdefiniowaliśmy w PayU. Ta usługa nazywała się sprzedaż e-booka. Jest ona włączona. Teraz możemy oczywiście opublikować ten wpis.
I uruchomić go oczywiście pod przeglądarką internetową. I zobacz, możemy już pobrać naszego e-booka w P D F za czterdzieści siedem złotych. A więc musimy podać swojego maila edudamarek małpa gmail kropka com. Kup teraz. Wykup dostęp do treści za czterdzieści siedem złotych. Zapłać. I w tym momencie zostaniemy przeniesieni do płatności PayU. Oczywiście jest to płatność testowa, ponieważ ja jeszcze nie zaktywowałem konta w PayU. Jeżeli miałbyś zaktywowane konto w PayU, miałbyś tutaj szereg banków do płatności internetowych do wyboru. Marek Duda, edudamarek małpa gmail kropka com. Czy chcesz otrzymywać fakturę? I płacę czterdzieści siedem złotych. W tym momencie nasza płatność testowa przebiegła pomyślnie. Klikamy na poprawna autoryzacja. Transakcja została przekazana do realizacji i możemy powrócić do sklepu. W tym momencie nasz e-book został odblokowany. Kliknij i pobierz e-booka. I w tym momencie już można pobrać e-booka za opłatą. Jeżeli masz jakieś pytania dotyczące uruchomienia sprzedaży e-booka, sprzedaży płatnej treści na stronie przez system płatności PayU, to zapraszam Cię do komentarzy poniżej.